No hej, przed nami letnia wyprawa do miejsc nieoczywistych w Wielkopolsce. Zapraszamy. Nie bez powodu pałac w Granówku najstarszym mieszkańcom kojarzy się z rodem szlacheckim Nieżychowskich. Budynek został wzniesiony w latach tysiąc osiemset dwudziestym do tysiąc osiemset trzydziestego z inicjatywy Jana Nieżychowskiego herbu Pomian, dyrektora Ziemstwa Kredytowego w Poznaniu, ówczesnego właściciela Granówka. Możemy jedynie wymienić osoby, jakie jeszcze oprócz Granowskich przewinęły się jako dziedzice Granówka. Byli to kolejno Jan Ujejski, Małgorzata Łącka, Maciej Dachowski, Maciej Ratajski, Wilkowscy i Konkolewscy. W tysiąc osiemset czwartym roku dobra nabył Nepomucen Jan Nieżychowski, herbu Pomian, syn Adama i Karoliny Skórzewskiej.
Około tysiąc osiemset dwudziestego roku Nieżychowski wybudował w Granówku obecny dwór w otoczeniu parku. Dziedzic zmarł na paraliż dnia piętnastego maja tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku, zaś wdowa niedługo później, bo piętnastego grudnia tego samego roku. Niestety nie wiadomo, kto zaprojektował tak okazałą budowlę. Być może był to niemiecki architekt David Gilly, działający na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku w Poznaniu, lub architekt czerpiący wzory z jego dorobku. Z rysów historycznych dowiadujemy się, że Granówko pozostało własnością rodziny Nieżychowskich do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, z przerwą w okresie, gdy przeszła do Rodryga Dunina po jego ślubie z wdową po Stanisławie Nieżychowskim. Po wojnie majątek Nieżychowskich stał się własnością spółdzielni rolniczej. Jeszcze całkiem niedawno w zabytkowych murach mieściło się przedszkole i szkoła podstawowa. Parzęczewo to majątek, który w ciągu wieków często zmieniał właścicieli, a nawet bywał podzielony wśród dwóch naraz. W końcu osiemnastego wieku Parzęczewo należało do Nikodema Wysogota Zakrzewskiego. Jego syn Faustyn odsprzedał je Wiktorowi Szołdrskiemu. Po jego śmierci majątek został ponownie wystawiony na sprzedaż i zakupił go Jan Potworowski herbu Dębno. Od tego czasu do wybuchu wojny Parzęczewo pozostało w rękach kalwińskiej linii Potworowskich.
Kolejno należało do Adolfa, który wzniósł pałac, Maksymiliana i Jana. Podobno Adolf nawet nocą doglądał majątku, przechadzając się po pałacu i folwarku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Parzęczewo przeszło na własność przybranej córki Jana Potworowskiego, Marii z Kruszewskich i jej męża Andrzeja Rotwanda. Pierwszym znanym nam dziedzicem dóbr był Jan Jaskulecki, ożeniony z Barbarą Granowską z pobliskiego Granowa. Kolejni właściciele dóbr to Strykowscy i Baranowscy. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku za siedem tysięcy złotych polskich majątek nabył Piotr Łącki herbu Korsbok. W tysiąc sześćset dwudziestym trzecim roku dobra odkupił Stanisław Chłapowski herbu Dryja za kwotę dziewięciu tysięcy złotych polskich. Zapewne to Chłapowscy byli inicjatorami budowy dworu około połowy osiemnastego wieku. Od tysiąc dziewięćset siódmego roku majątek należał do Zygmunta Chłapowskiego z Turwi. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku Zygmunt Chłapowski poślubił Teklę z Mańkowskich. Zaślubiny odbyły się w cieniu tragedii, gdyż przyszły pan młody na polowaniu śmiertelnie postrzelił młodszego brata swej przyszłej żony Kazimierza Mańkowskiego.
Fatum zawisło nad młodym małżeństwem Chłapowskich. Nie doczekali się potomstwa, a w dziesięć lat po ślubie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku hrabia Chłapowski zginął w Warszawie pod kołami tramwaju. Owdowiała hrabina Tekla przekazała wtedy majątek zgromadzeniu sióstr urszulanek, aby utworzyły w nim ochronkę dla dzieci ewakuowanych z Kresów Wschodnich. Po wybuchu wojny dobra zabrali Niemcy, zaś w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przejął je i rozparcelował Skarb Państwa Polskiego. I to by było na tyle. Widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się. Cześć!